Widzowie, właśnie sobie tak chodzę, chodzę i widzę, patrzcie, na czasie na środku a mini comet is landing in the Enchanted Forest. A wiecie, co to comet? To jest comet. To jest comet. To jest mała kometa. Mała, ale może pokażę wam coś, widzowie. Patrzcie. Comet. Jezu, nie bank. Co? Comet. Patrzcie, to jest Huge Comet Agony. A to jest Huge Comet Cyklop. A my możemy dropnąć coś chyba z tego jedynie. Event. To są eventowe, to są ekskluzywy. Ja chyba eventowe będę mógł tylko. A ekskluzywy? 89 na świecie takich? Wow. A tak jest nawet niedużo, ani ma. Troszkę to, widzowie, potrwa, ale będzie się opłacało, serio. A wy zostawcie łapę w górę i subskrypcję, bo już włączyłem komentarz, więc będziemy mogli robić, możemy powiedzieć, konkursy. Robimy konkurs, widzowie, na oto. Robimy konkurs na partię Axolotla. Oj. Na partię Axolotla, więc myślę, że wam się naprawdę przyda partia Axolotl. Wpiszcie w komentarzach wasze niki, a ja mogę jeszcze, wiecie, wasze rzeczy. A mogę jeszcze wam dać jakieś rzeczy, ale serio. Nawet mogę wam dodać do znajomych, ale muszę wiedzieć, że to widzowie, widzowie. I wyślę wam pocztą. Jakbyście wiedzieli, to jest poczta. Wyślę na przykład, nie wiem, taki teścik, że patrzę, wpisuję jakąś nazwę i wysyłam. Kumacie? Kumacie, widzowie? Że po prostu wam wysyłam mailem, a wy patrzcie, a wy jak patrzycie i na przykład gifts i tutaj sobie odbieracie tego peta i proste. I tak wygrywacie tego peta, więc polecam konkursy, bo u mnie konkursy się będą pojawiać, myślę, że co tydzień lub co miesiąc, albo co 2 tygodnie. O, patrzcie, widzowie, wreszcie doszedłem do High Hoverboard. Czyli to jest, nie, to jest dokładnie, ja już jestem tutaj, bo jestem dopiero w Axolotlze, ale to jest hardcore mode, więc jestem w hardcore mode High Hoverboard.
A my będziemy nagrywać taki odcineczek. Troszkę to zajmie. O, jesteśmy już w połowie. To nie jest aż tak dużo. Dopiero trwa 3 minuty, czyli 3 razy 6 to będzie... W sensie 3 plus 2... 3 razy 2 to będzie 6 minut rozwalania takiej małej komety. Knife Cat. Penny. Patrzcie na to. Dobra, widzowie, dzisiaj... Dobra, kometę rozwaliliśmy. Coś jeszcze jest jakaś... Zobaczmy. Hint. The top 100 players in the world get a unique chat. Tak, nie rozumiem. Unikalny tag czatu. Czyli, ale co? Muszę... Afryki... Okej, ale nie rozumiem. Hint, the top in the 100 players. No. Ta panda jest Dark Matter, czyli diamentowa. A my otworzymy sobie raz. Hacked Cat. Miałem tego lepszego, a teraz mam... Nie. Dobra, jakbym... Chwila. Poczekajcie chwilę, zobaczę coś. Tu nie dało mi ani jednego miliona, więc... Stop. A jakbym coś takiego zrobił... Patrzcie na to. To 1000 IQ nie, no w sumie to nie. Ale jakbym to... Na... Giant Alien Chest. Patrzcie na to, chwila. OP Autoclicker. Left sin double. Zrobimy sobie i wpisujemy na razie 999. I jedna sekunda musi być.
Dobra. No, jak chcecie, to możecie mnie zapisać. Piszcie w komentarzach hashtag konkurs i pod tym swój nick. I potem piszecie swój nick. Hashtag konkurs, a potem piszecie pod tym swój nick. Nick z Robloxa, czyli imię z Robloxa. F6. I bym tak sobie zostawił na chwileczkę. Ok? Nie da się tego chwilę. F6. Dobra, chwilę poczekamy. Kukula kuzmy. Okej, zarobiliśmy 6 biliardów gemciów. Autokliker się przydał. <laughs> Bardzo śmieszne. Dyn, dyn, to ja. <laughs> Tylko w pobraniu. Dobra, zrobię to inaczej. Pyk. A mam jeszcze lepszy pomysł. A mini comet i the pixel. A ja nie mam pixel. Alps, kur. No chyba, żebym jakimś cudem tam poszedł. A ciekawe, jakim cudem? No jakim? Powiedzcie mi, jakim cudem? Tu jest pixel. A ja muszę zrobić axolotl. Dobra, niestety nie pójdę do tej komety. Mam taki plan. Ta gumka. O, założyłem ją. Dobra, nie, zapomnijmy. Trzeba tak o zrobić to na gumkę. A to dopiero teraz.
In a volcano? Idziemy do wulkanu, widzowie. Zmienię głos. Na relatex. Gdzie kometa? Komet! Komet. Gdzie? No gdzie jest kometa? Halo? A wulkan. Tu jest wulkan, ale ciekawe, gdzie jest to? Pewnie pod tym. No wiedziałem, jakim cudem to jest pod tym. Jakim? Będę to rozwalać kilka godzin. Poczekajcie. <laughs> Jezus. Bardzo śmieszne. Kometa. Zostawiamy ją na non. A my się potrajtujemy. Bilby. Nice. Nice. No dałem mu za free. Nie wiem. O! Huge, sprzedamy go Huge Hellrocka. On jest warty 11 bilionów. Nie wiedziałem. Nice. A on mi dał 900 milionów podwyżki. Więc się odpylało o tak dużo nie, ale chociaż... Pamiętam go. Rainbow Coins 2. Troszkę długo jeszcze będziemy go rozwalać, więc... Go to Volcano to Comet. Sam tego nie rozwalę. To widzowie, chodźcie ten na shopa.
Na daycare jeszcze troszkę trzeba pracować. W normalnej krainie mam to. O, o, no. Daj masz. No nic, to jest skład. Jednej. Pochwal Boga. No! Kometa, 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 kometa. Squeak, din, din, din. No! 15. Nice. Dobra. Mam 215 diamentów. A zgadnijcie, ile mam w banku. Zero. Nie no, milion. To jest bardzo dużo. To bardzo dużo. Zmieniam serwer. Jup. Autokliker, jup. Nie tłumacz. No, no, no. A oglądam tego Petera. Polecam. Peter. Pozdro.